Rozwiążę układ równań metodą podstawiania. X plus pięć y równa się osiem oraz drugie równanie trzy x minus dwa y równa się siedem. Metoda podstawiania polega na wyznaczeniu wybranej niewiadomej, a następnie podstawieniu do drugiego równania. Patrzymy na układ, zastanawiamy się, którą niewiadomą najłatwiej wyznaczyć. To jest taka niewiadoma, przy której nie stoi żadna liczba. Proponuję, żebyśmy wyznaczyli niewiadomą x z pierwszego równania. X zostawiamy po lewej stronie, natomiast pięć y przenosimy na stronę prawą z przeciwnym znakiem. X równa się osiem minus pięć y. Następnie w drugim równaniu zamiast x wstawimy, podstawimy osiem minus pięć y. Zobaczmy, co się stanie. trzy razy w nawiasie wpisujemy zamiast x osiem minus pięć y. Następnie przepisujemy minus dwa y równa się siedem. Pierwsze równanie przepisujemy. Natomiast w drugim równaniu musimy pomnożyć nawias przez trzy. trzy razy osiem to jest dwadzieścia cztery. trzy razy minus pięć y to jest minus piętnaście y. Odjąć dwa y równa się siedem. Co teraz należy zrobić? Pierwsze równanie przepisujemy. W drugim równaniu niewiadome zostają po stronie lewej, natomiast wiadome przenosimy na stronę prawą. Na stronę prawą przeniesiemy dwadzieścia cztery z przeciwnym znakiem. Minus piętnaście y odjąć dwa y to jest minus siedemnaście y równa się, siódemkę przepisujemy, natomiast dwadzieścia cztery przenosimy na drugą stronę z przeciwnym znakiem i mamy minus dwadzieścia cztery. Pierwsze równanie przepisujemy. Natomiast w drugim równaniu zajmiemy się prawą stroną. Od siedmiu odejmiemy dwadzieścia cztery i otrzymamy minus siedemnaście y równa się minus siedemnaście. Co teraz zrobimy? Żeby wyznaczyć y, musimy obie strony drugiego równania podzielić przez minus siedemnaście.
Otrzymamy, pierwsze równanie przepisujemy, natomiast w drugim równaniu dzielimy obie strony przez minus siedemnaście. Minus siedemnaście y podzielić na minus siedemnaście to jest y równa się minus siedemnaście podzielić na minus siedemnaście to jest jeden. No i ponownie w pierwszym równaniu zamiast y podstawiamy jeden. X równa się osiem odjąć pięć razy jeden. Drugie równanie przepisujemy. W pierwszym równaniu możemy obliczyć iloczyn, a następnie różnicę. X równa się osiem przepiszę i pięć razy jeden to jest pięć. I znowu przepisuję drugie równanie. W pierwszym równaniu mogę obliczyć różnicę, zatem x równa się trzy, a y równa się jeden. Rozwiązaliśmy równanie metodą podstawiania.